Hej, witam was w pierwszym i ostatnim odcinku z Testujemy Euro Truck Simulator 2. Jestem ZGRMATISTO i zapraszam was do oglądania. No to więc tak, pobrałem sobie demo ETS-a dwójki. Jak na razie wszystko ładnie się nagrywa. To ja zacznę tu już sobie wypełniać pola. Tutaj mamy, co to, foto. Sorry za język, ale niestety pobrałem jakieś dość dziwne, jak to wam powiedzieć? Nie, tego nie. Ten niech będzie. Marka. A tu co mamy? Znaczek. O, weźmiemy to sobie, bo to jest fajne. Z 2008. A my sobie weźmiemy firmę DAF. Miałem pobraną niestety złą wersję. Znaczy, pobrałem sobie torrent, no ale co jest? Nie, gościa. No i mi zgubiło mojego misiaka. No przecież wszystko jest wypełnione. Jeszcze ten dziwny język, to ja nic nie mogę zrozumieć. To jest język. Jak widać, polskiego nie ma. No jazda, no co jest? Już jest i wszystko. No let's go. Myśl, człowieku, o co tu chodzi. Ech. Może jak to zmienimy? Da, a Scania? To samo. Może są goście zablokowani. A, tutaj coś trzeba wpisać. Kierowca. Nie wiem, co to za pole jest. Ciężarówki. No i jazda. Nie, nie mam kontrolera, nic takiego. No to zaczynamy. Trochę była wtopa tutaj przy wypełnianiu. Ale to jest teścik i no i tak sobie zaczniemy. Polska, Polska, Poznań, Wrocław, Szczecin, o, trzy miasta. Dalej autostrad nie ma. <laughs> Poznań, a może nie Wrocław, bardziej do Wrocławia jestem. Jak coś, tak.
No i co my tu dalej mamy? No i loading kolejny. I to będzie taki teścik 15-20 minutowy, może 25 max. Może być dłuższy, ale to podzielony na dwa odcinki. Nawet nie wiem, ile się już nagrywa. To już powinien być dawno w trasie. O fuck, jaki spadek klatek na początku. Witam w Euro Truck Simulator 2. Dobra, no i klatki się ustabilizowały. Produkt się dobrze zoptymalizował. A, Enter, dobra. Dobra, tam pan, ja tam nic nie rozumiem to. Trochę... Co jest? Trochę jakąś rozdzielczość mam badziewną. Mam ustawioną. Fajne kamery. Fajny sprzęciur. Odpalenie. W środku to nic nie słychać. Wow, ale fajnie się prowadzi. Jedynka, dwójka, trójka, wiem. Czwórka, piątka, szóstka, siódemka, ósemka. Pyk. Wszystko kumam. Enter. F1. Nawigacja. Tutaj pach, pach, pach. F2, F3. No i co, już mogę jechać, nie? Tylko jak tu by tu wykręcić tym? Trochę się źle wkopaliśmy. Przypominają mi się czasy z... O, jest to lusterko. Dobra. Dobra. Kurde, jak ja już dawno nie byłem za sterami ciężarówki. Dobra, teraz się już powinienem wyrobić. Na Polish Trucku już dawno nie grałem. Ale zarąbiście się kieruje tym. Tylko rozdzielczość mi się dziwna ustawiła jakaś mała. Dobra. No i jedziemy. Ziu. I fajnie, naprawdę ładnie to chodzi. Tak w ogóle naprawdę realistycznie wyszło im. Wrocław. I ładnie to chodzi tak dynamicznie. Łódź. Tylko gdzieś to się tak mizernie zbiera i szybko hamuje. A mizernie się zbiera. Czekajcie, ja wezmę opcję. Mam tu gdzieś, gdzie tu jest Ustawienia. Graficzne. O. Nie no, wszystko jest dobrze. 60 ustawię. Nie no, moja rozdzielczość, wszystko jest dobrze. To tak, czemu taka słaba jakość? Tak. Zobaczmy, jak teraz to wygląda. No już trochę lepiej, ale dziś tak nie za bardzo nadal. U wązia to lepiej wyglądało. No co poradzisz, to jest tak, jak się nie przyszykuje gry. Ło. Dobra, w środku to normalnie nic. O, gdzie ja jadę? Kurde, w nawigację się nie patrzę. Aaaa. Oj, ZGRMATISTO. Oj, oj, oj. Gdzie ty się uczyłeś jeździć? Idziemy, ho, ho, ho. Nie wiem, czemu tylko tak mało jest tych. Takie jest po prostu, może jakąś betę ściągnąłem czy coś. Bo ja już sam nie wiem. Ale i tak fajnie się gra. Dobra, zbierajmy się po zielone. No, teraz możemy dawać kierunkowskaz. Naprawdę, te lusterka, wszystko, patrzcie, jak pięknie wygląda. Ja podejrzewam, że jakąś betę ściągnąłem. Coś mi się wydaje, ale naprawdę to tak... Tutaj czuć tą maszynę tak fajnie, ona jedzie równiutko. A w 2008, co był Euro Truck 1, było takie strasznie bujanie w ogóle. Ja zresztą tam jakiś materiał też nagram z pierwszego ETS-a. I tutaj jedzie się wolno, ale ma się takie wrażenie, że się jedzie szybko. To jest naprawdę coś fajnego. Naprawdę cicho w kabinie mamy, komfort jazdy. Pięknie to idzie. I ładnie się steruje, wspomaganie kierownicy widzę. ABS i tym podobne. Gdzie ja mam jechać? No właśnie. Nie ma nikogo, nie ma. Elektryczne lusterka, wszystko pięknie, ładnie. To. O kurde, ze Skodą mi się Nie F1, F2 się usuwa lusterka. <clears throat> O, i tutaj piękne drogi, dwupasmówki. Brakowało mi tego teraz w tych. Wreszcie można poznać Polskę. I to tak ładnie skręca dynamicznie. Uuu. Zarąbiście, podoba mi się normalnie ta gra. Coś pięknego.
Super, naprawdę, udała im się ta produkcja. To jest chyba najlepsze wydanie, jakie mogło być. Już by zachęciło do kupna. Tankowanie. Nie wiem, mam tu paliwa. Widzę, że dużo. No ale zjedz. Nie będziemy zjeżdżać. Miałem jednak zjechać, ale dobra. Tniemy. Chyba nam starczy paliwa. Naprawdę super. Polecam zakupienie tej gry. Nie wiem dlaczego u mnie... Sorry, przepraszam was za tą jakość, ale nie wiem dlaczego to się tak gdzieś... Musiałem jakąś betę chyba ściągnąć czy coś. Bo ściągałem torrentem demo. Ale zakupię sobie oryginalne pudełko, to będziemy sobie jeździć. No, co mamy? Jutro mamy święto Wszystkich Świętych. No i mamy wolno od szkoły i w ogóle. Jutro spotkamy się na cmentarzach z naszymi przodkami, rodziną. Co wam tu jeszcze tego ogólnie powiedzieć o treści? Mam nadzieję, że wszystko tam fajnie u was w szkole, bo mnie zarąbiście. Jeden dzień w szkole byłem w tym tygodniu. Patrzcie, ja go wyprzedzam, a ten mnie dociska. Gaz. I ta ciężarówka sama leci pięknie. O, ładne znaki mamy. Super, naprawdę to super wygląda. Zniechęca mnie tylko, że nie wiem czemu takie słabe jest ten jakość tego wszystkiego. U Wąsia mi się wydawało, że to lepiej wygląda. Wow, fuck, no miałem się zbierać do wyprzedzania. Ale naprawdę, pod względem dynamiki to jest super, wyszło mi naprawdę. Jakościowo nie mogę tego stwierdzić, bo... No już mówiłem. Ale model jazdy też naprawdę fajny, łatwo się ciężarówką ładnie steruje. Wspomagania fajnie działają. Przydałoby się tutaj wyprzedzić, bo się nie będziemy za nimi wlec. Na zakręcie wyprzedzam, ja też jestem udany. Widzę, że ciężarówka już z naprzeciwka jedzie. Musimy wyhamować, bo szkoda jedzie. Szkoda. Kurde, jedzie samochód. I ciężarówka, narobilibyśmy bałaganu.
Tutaj mamy pozwolenie na wyprzedzanie. Dobra, bierzemy ich. No, super. Jak na razie idzie nam dobrze. Tutaj widzę, że będzie jakiś kawałek skrzyżowanie. Nie wiem, na czym polega demo. Czy to, że mamy ograniczoną kraje, czy coś, czy właśnie tą jakość. O, może o tą jakość chodzi. Co my tu mamy? Szczecin, Poznań. Uuu, i ładnie wyhamowało, super. Trochę to ciężko się zbiera. No ale jedziemy. Zobaczymy sobie teraz trochę z tej kamery. No i ładnie to wszystko wygląda nawet. Ciężarówki też są ładnie odwzorowane. Ja już nie powiem o naszych drogach. Nasze drogi to są super. Dziur tylko brakuje jak zwykle. A w kabinie to nie słychać dźwięku w ogóle. Coś superowego. Mam wrażenie, że na początku pochwaliłem, że się ładnie zoptymalizowało, a raczej bym nie powiedział. Trochę mi latają klatki. No nie wiem czemu tak. Może źle zoptymalizowali. Tu widzę, że prosto, o, ładne skrzyżowanie. Skrzyżowanie, a ja sobie tnę ile chcę. Welcome to Poznań? A, kurde. Daj mi się, chłopie, zebrać w tym lagunie czy coś tam. Dobra, z tej wolne. Tej też. Dobra, jedziemy. Do Poznania mieliśmy trasę, super. No i będziemy kończyć. Tak, ten test ETS-a dwójki. Chłe, chłe, chłe. Naprawdę, polecam grę do kupienia i w ogóle. Zaraz sobie zobaczymy, jak tam będzie z parkowaniem i w ogóle. Wszystko jest ładnie wykonane, powiem tyle. Że naprawdę pod względem grafiki, no nie wiem, nie mogę tego w pełni stwierdzić, ale pod względem fizyki w ogóle to zarąbiście.
Da, Rino jest koniec. A my tu chyba w prawo skręcamy, tak? Kurde, trochę na pasie się źle ustawiliśmy. Puść mnie! O, kontakt. Nie! No co? Byście mnie wpuścili, nie widzicie, że jestem amatorem w ETS-ie? To mi już odjęli. Z parę stów. Z 8 nawet. No i co tutaj? A. No i teraz będzie popis drift parkowania. Dobra, ja sobie zobaczę, gdzie to dokładnie jest. Sprawdzam sobie. O. I cofamy sobie. Powolutku. Nie za ostro. Kurde, no. W miarę. No dawaj, cofaj. Oh fuck. To trochę przegiąłem, ale w miarę jest. Może kiedyś zdam na tirówkę. Wow, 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 wow. A bo to nie odbija tak łatwo. O. Nie ma tak łatwo. No. I co? Enter? T? Tak, T. Minus 182. No. Szacun. No, super. Good. Zobaczymy sobie, co tam dalej będzie. Nasza miejscówka. A, widziałem to. Nasza bryczka tutaj. Jakiś garaż chyba, czy coś. Nasza firma jak na razie. Dobra, no to komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Na razie, cześć!